Psalm dwudziesty pierwszy. Kierownikowi chóru Psalm Dawidowy. Panie, król się weseli z Twojej potęgi. Jak bardzo się cieszy z Twojej pomocy. Spełniłeś pragnienie jego serca i nie odmówiłeś błagania warg jego, bo go uprzedzasz pomyślnymi błogosławieństwami. Koronę szczerozłotą wkładasz mu na głowę. Prosił Ciebie o życie, Ty go obdarzyłeś długimi dniami, na wieki i na zawsze. Wielka jest jego chwała dzięki Twej pomocy. Ozdobiłeś go blaskiem i dostojeństwem, bo go czynisz błogosławieństwem na wieki. Napełniasz go radościami przed Twoim obliczem. Król bowiem w Panu pokłada nadzieję i z łaski Najwyższego się nie zachwieje. Niech spadnie Twa ręka na wszystkich Twoich wrogów. Niech znajdzie Twa prawica tych, co nienawidzą Ciebie. Uczyń ich jakby piecem ognistym, gdy ukaże się Twoje oblicze. Niech Pan ich pochłonie w swym gniewie, a ogień niechaj ich strawi. Wytrać ich potomstwo z ziemi. Usuń ich plemię spośród synów ludzkich. Choćby zamierzyli zło przeciw Tobie, choćby uknuli podstęp, nie dopną niczego. Bo Ty ich zmusisz do ucieczki, z Twego łuku będziesz mierzyć w ich twarze. Powstań, Panie, w swej potędze. Chcemy śpiewać i moc Twoją sławić. Amen. Chrystus zmartwychwstał. Kochani, po długiej przerwie wracamy do świeckich rozważań nad psalmami i jak możemy przełożyć lekturę nad Pismem Świętym do naszego życia codziennego. Na początek warto się zastanowić, czym tak naprawdę są psalmy. Z definicji możemy wyczytać liryczny utwór modlitewny, rodzaj pieśni religijnej o podniosłym charakterze, którego adresatem jest zazwyczaj Bóg, rzadziej człowiek. Ze względu na treść wyróżnia się psalmy dziękczynne, błagalne, pokutne, prorocze, pochwalne, patriotyczne i żałobne. Prościej mówiąc, psalmy to dosłownie modlitwy.
W psalmie dwudziestym pierwszym, który wysłuchaliśmy, możemy bez problemu stwierdzić, iż jest to forma właśnie takiej modlitwy dziękczynno-patriotycznej. Na początek możemy się zastanowić nad tą modlitwą w sposób ogólny, ale odwołamy się do Pisma Świętego i słów apostoła Pawła, a konkretnie listu do Rzymian. List do Rzymian, rozdział trzynasty, wersety jeden trzy. Każdy niech będzie poddany władzom sprawującym rządy nad innymi. Nie ma bowiem władzy, która by nie pochodziła od Boga, a te, które są, zostały ustanowione przez Boga. Kto więc przeciwstawia się władzy, przeciwstawia się porządkowi Bożemu. Ci zaś, którzy się przeciwstawili, ściągną na siebie wyrok potępienia. Albowiem rządcy nie są postrachem dla uczynku dobrego, ale dla złego. A chcesz nie bać się władzy? Czyń dobrze, a otrzymasz od niej pochwałę. Amen. Poprzyjmy słowa Pawła słowami naszego Mistrza Jezusa Chrystusa, które czytamy w Ewangelii Świętego Jana w rozdziale dziewiętnastym, wersecie dziesięć jedenaście. Rzekł więc Piłat do niego: nie chcesz mówić ze mną? Czy nie wiesz, że mam władzę uwolnić ciebie i mam władzę ciebie ukrzyżować? Jezus odpowiedział: nie miałbyś żadnej władzy nade mną, gdyby ci jej nie dano z góry. Dlatego większy grzech ma ten, który mnie wydał tobie. Amen. No dobrze, gdy jesteśmy już ugruntowani co do tego, że wszelka władza pochodzi od Boga i mamy obraz modlitwy, w której psalmista dziękuje Bogu za króla, to jak możemy przenieść ten psalm na naszą modlitwę osobistą, na nasze czasy i naszą rzeczywistość? Najlepiej patrzy się na ten psalm z perspektywy wyborów, na przykład prezydenckich, a dokładniej w okresie, gdy zostają ogłoszone już wyniki głosowania. Gdy dokonano już wyboru prezydenta, warto się pomodlić do Boga, by podziękować za ustanowienie władzy, prosić o błogosławieństwo i światło Ducha Świętego, by nowy prezydent pamiętał, iż wszelka władza pochodzi od Boga. Gdy wygrywa nasz kandydat, to nie mamy z tym większego problemu. Schody zaczynają się pojawiać, gdy wygrywa osoba, którą, delikatnie mówiąc, nie przypadła nam do gustu. Właśnie w takich chwilach warto sobie przypomnieć i uzmysłowić, że to właśnie nasza modlitwa ma siłę kreowania rzeczywistości. A gdy mamy problem z modlitwą, to naprawdę mamy bardzo duży problem.
To pierwsza warstwa tego psalmu. Chcę jednak wejść głębiej i spojrzeć na tę modlitwę, szukając w niej Jezusa. Zadam więc pytanie, czy Jezus jest królem? Oczywiście, że tak. I mimo, że unikał, by był ogłoszony przez lud jako król, to swymi ustami wyznał Piłatowi, że jest królem. Jan osiemnaście, trzydzieści siedem. Piłat zatem powiedział do niego: a więc jesteś królem? Odpowiedział Jezus: tak, jestem królem. Ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto jest z prawdy, słucha mojego głosu. Dodał przy tym, że jego królestwo nie jest z tego świata. Jego królestwo jest świadectwem prawdy i każdy, kto jest z prawdy, słucha głosu Pana. Objawia prawdę o Bogu i prawdę o człowieku. On sam jest tą prawdą. To w nim najpełniej objawia się natura Boga, którą jest miłość. I na nim też najwyraźniej objawia się natura ludzkiego grzechu, której kresem jest śmierć. Jego korona szczerozłota przybrała obraz korony cierniowej i jest znacznie cenniejsza niż złoto, a wypływająca krew bezcenna. Żołnierski płaszcz nasiąknięty jego krwią nawet nie sposób przyrównać do purpury, a krzyż najcenniejszym tronem wywyższonym do nieba. Piłat zapytał, cóż to jest prawda? Jezus mu odpowiedział całym sobą, w czynie, a nie w słowach. W nim, w Jego krzyżu i zmartwychwstaniu mamy całą odpowiedź dotyczącą na to najważniejsze pytanie. Bóg kocha grzesznika i nie pozostawia go w śmierci. To największa i najpiękniejsza prawda. Tak więc Królestwo Jezusa to ciągłe królestwo miłości Boga do swego stworzenia. Tak więc na koniec, gdy poznajemy tą prawdę w swoim życiu i zaczynamy nią żyć na co dzień, to nie sposób, tak jak psalmista powiedział, powstrzymać się od śpiewu. Chcemy śpiewać i moc Twoją sławić. Każdy dzień to dla nas sposobność na dziękczynienie Bogu za tak wspaniałego Króla, Króla Królów, jedynego żywego oddającego się za nas do końca, by pojednać nas z Bogiem i byśmy mogli do Boga powiedzieć: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mego. Amen.